A jestem w Darłowie, dokładnie w Darłówku Wschodnim. Za mną dojście do portu, a ja wyjeżdżam sobie w kierunku drogi wylotowej, stąd w kierunku na Dąbki i Ustkę do ulicy Lotników Morskich. Będę chciał sobie stąd wyjechać. Ja tutaj drogą z pierwszeństwem w lewo wyjeżdżam ze strefy ograniczonej prędkości do 30 km na godzinę. Wyobrażam sobie, że pewnie na tej drodze w lato pewnie jest to jedna z bardziej żyjących dróg. Tutaj co kawałek lokale pozamykane w większości, więc teraz jest tutaj cicho i bardzo spokojnie, ale pewnie latem jest zupełnie, zupełnie inaczej. Jak już wspomniałem, wyjechałem przed chwilą ze strefy ograniczonej prędkości do 30 km na godzinę. Natomiast tutaj na obszarze obszaru zabudowanego prędkość, z jaką możemy się poruszać, to 40 km na godzinę. Takie oznakowanie mieliśmy przy wjeżdżaniu tutaj do Darłówka Wschodniego. Znak wraz z terenem zabudowanym był znak ograniczenia prędkości do 40, a więc będąc tutaj, poruszając się, funkcjonując, no muszę o tym pamiętać, że kiedyś do takiego czegoś wjechałem i że wyjeżdżając też obowiązują mnie dalej te same przepisy, nawet jeżeli, nie wiem, miesiąc by tutaj auto stało i się nie poruszało w żaden sposób, no to muszę to pamiętać. Za chwilę na skrzyżowaniu będę skręcał w lewo, to będzie właśnie skręt w ulicę Lotników Morskich. Jadę drogą z pierwszeństwem.
Tutaj też taka ciekawostka, ulica Lotników Morskich jest drogą poza obszarem zabudowanym, natomiast poruszać się nią możemy tylko i wyłącznie z prędkością 50 km na godzinę, pomimo tego, że droga jest poza obszarem zabudowanym.